My back's against the wall again, leaving me nowhere to go.
O, drineczki!
Oho,
If it's gonna be just a moment,
No to siadaj z tej, ja usiądę sobie z tamtej.
Ja chcę z tej, ja chcę z tej, ja chcę z tej.
Dobra. A to dobrze, bo ja wolę z tej.
Ej, tu jest dużo muszelek, ale ja tam po drodze znalazłem muszelkę i chciałbym ci dać ją.
O, dziękuję! Buziak. Piękno.
all I got is a dollar, yeah, yeah.
Jak zwykle.
No.
Ja cokolwiek bym nie zjadł, słuchaj, to zawsze się ubrudzę.
Za pierwszą randkę.
Cały czas mamy randkę.
Za...
Za to, że się poznaliśmy w ogóle.
Tak, zdecydowanie.
Nie? Nie?
Chciałem ci powiedzieć, że nigdy tak się nie czułem. W sensie nigdy nie miałem takiego luzu i jednocześnie takiej namiętności, jaka jest między nami. Serio. Ja mam pierwszy raz tak, że nie muszę się hamować z czymś, że nie muszę myśleć, co powiem za bardzo, tylko jest tak, że po prostu no jest tak, jak jest i jest okej, nie? Mam nadzieję, że to jest początek czegoś takiego naprawdę fajnego i że tego nie spieprzymy po prostu, wiesz.
Ja nie mam takiej nadziei, ja jestem tego pewna.
Mi też było ciężko na początku się przyzwyczaić do tego wszystkiego i jakby dostrzec prawdziwy sens pobytu w willi, no ale teraz już wiem wszystko. Natomiast no jak ty się zapatrujesz na to, no szybko idzie, ale ja mam wrażenie, jakbym już cię znał naprawdę długo.
Jak z twojej strony padają jakieś takie poważniejsze słowa, no to zaczynam się trochę krępować. Ja nie ukrywam, chciałabym cię zabrać takie swoje rodzinne strony, gdzie mało kto wie w ogóle, jakby gdzie to jest. To jest tam ta strona, te okolice babci i tak dalej. I to jest taka zawsze moja ucieczka. Dla mnie to już by jakby dużo znaczyło, że mogłabym cię tam zabrać i przedstawić, że się spotykamy i w ogóle. Dla mnie to jest na przykład gdzieś duży krok z mojej strony.
Chciałem się podpytać ciebie, jak to właśnie wygląda, jak ty masz na przykład, nie wiem, bo pokazy jak robisz, to robisz w Warszawie, czy to masz tak, że masz jakieś wyjazdy dłuższe, nie wiem, jak wyglądają jakieś wyjazdy służbowe.
Wiesz co, najczęściej mam pokazy w Warszawie, ale też miałam kilka takich wyjazdowych po Polsce.
Ja na przykład lubię się dzielić bardzo swoim szczęściem i swoją pasją, więc jak...
No właśnie, jak to wygląda? Czy jest szansa, że jak ty jedziesz, to ja mogę jechać z tobą?
No tak, jak się dogadamy, w sensie ty będziesz miał na przykład taką pracę, że będziesz mógł sobie pozwolić na to, żeby jechać ze mną, no to ja w ogóle, wiesz, ja będę w siódmym niebie, bo ja po pierwsze będę się czuła super, że gdzieś tam dzielisz ze mną to szczęście, a po drugie będę się czuła bezpieczna, a po trzecie, no jakby wiesz, więcej czasu razem.
No to ja będę miał taką pracę i... <laughs> Razem. No nie, to super. Ja właśnie chciałbym zobaczyć, wiesz, poznać ten świat, bo to jest coś takiego, co zawsze mi...
A zapraszam! Może jeszcze pójdziemy razem w pokazie.
No ja nie ukrywam, że zanim przedstawiam kogoś rodzicom, no to zajmuje to trochę czasu.
Wiesz, byłaś w długim związku, no i to dla ciebie jest nowa sytuacja, także no gdzieś tam też odkrywasz jakieś nowe rzeczy na pewno, nie? No bo no tutaj jakieś są odważne kroki, odważne słowa. Jakby
A nie masz żadnych obaw przy, załóżmy, poznaniu moich rodziców? Mój tata czasami ma głupie żarty. Takie, wiesz, po prostu lubimy się tak podeśmiać trochę. To tak.
no to niech liczy na jakąś ripostę z mojej strony. No. No nie będę owijał w bawełnę, no. Skłamałbym, jeżeli bym powiedział, że nie jest to zakochywanie się, tak, w tobie.
<laughs>
No.
Okej, to jest ten moment, gdzie się zawstydziłam. <laughs>
No, także mam nadzieję, że to cię nie wystraszyło. No nie mogę, nie?
Ty masz jakieś takie smaki? Czekoladę mówiłaś, że lubisz pomarańczową.
Ej, właśnie, czy ja mam jakieś takie smaki? No lubię czekoladę pomarańczową, a ty?
To ja nie jestem fanem takich jakichś z skórką pomarańczową, tak?
Ty lubisz tak, uwaga, test. Żelki tropikalne takie, wiesz jakie?
Mhm.
Lubisz tost z tym serkiem, salami, pomidorem i oprószony delikatnie pieprzem i jajecznicę lubisz najbardziej z cebulką i zjesz z boczkiem.
Kocham. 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 Kocham.
Lody włoskie, żeby były te kręcone i nie czekolada, tylko śmietanka.
Pięknie.
Zdałam?
Kurczę, jak ty zdałaś, zdałaś.
<laughs> Zdałam.
Możesz
I lubisz piwko ogólnie, ale nie żeby, ale nie...
być moją dziewczyną już.
Jaja se robisz.
Nie.
No nie, no robisz sobie jaja.
No nie.
No co ty, głupi?
Tak, możesz być już.
To jest pytanie, serio?
No. Pytanie, czy chcesz?
Czy żartujesz sobie?
Nie.
Czy chcę być twoją dziewczyną, mi się pytasz?
Mhm.
No chcę.
No to dawaj buziaka.
Serio?
Tak. Tylko już oficjalnie.
O, mogę się przytulić.
Możesz.
Droga oficjalna.
Czekaj, bo musi to do mnie dojść, chyba muszę się wykąpać w zimnej wodzie. <laughs> No.
Tak?
Nie spodziewałam się w ogóle, w sensie, okej, pierwsza randka, w ogóle dzisiaj jest za dobry dzień, coś czuję. Za fajnie wszystko się układa.
Jeszcze kryjówka wieczorem może być.
<laughs>